Ludzie, którzy dzielą się swoim czasem, sobą bardzo często, no, są kwintesencją społeczeństwa obywatelskiego, tego, że nie ma co narzekać na otaczającą nam nasz rzeczywistość, tylko trzeba brać sprawy w swoje ręce.
Staramy się pokazać, jaką ważną rolę w społeczeństwie obywatelskim Włocławka ma, je, ma ta grupa, że warto przyłączyć się do tego grona. I myślę, że twarz dzisiejszego bohatera, dzisiejszych czasów to jest twarz wolontariusza i cieszę się, że to jest twarz wolontariusza z Włocławka.
Mi się nie podoba to, że ten świat <laughs> tak wygląda i ja bym chciała trochę, trochę inaczej żyć niż, niż to, jak tak dzisiejsze społeczeństwo, powiedzmy. Nie, nie chodzi tutaj, że tam się czuję jakaś lepsza czy coś takiego, broń Boże. Chodzi o to po prostu, że, że uważam, że, że to powinno być naturalne i to powinno być normalne, że się gdzieś tam pomaga. Ja robię różne rzeczy po trochu i tak biorąc od jakichś takich drobiazgów, że gdzieś tam właśnie w szkole były różne, nie wiem, kiermasze, kiermasze ciast i tak dalej, bo zbieraliśmy pieniążki na osoby potrzebujące, no to gdzieś tam się w to angażowałam.
Głównie w te półmaratony, różnie tak ogólnie, ale najczęściej to licytacje moich zabawek, ciast.
Wspieramy wszystkie placówki opiekuńczo-wychowawcze we Włocławku, domy dziecka. Pomagamy także w schronisku, także nasza działalność wolontariacka nie jest oparta tylko na głównej stricte jednej pomocy, także ta pomoc jest praktycznie od seniora do przedszkolaka.
Działajcie, jesteście wspaniali, każdy gest z waszej strony jest ważny i każdy czas poświęcony na wolontariat jest cenny. I ja z doświadczenia wiem, że mój wolontariat był taką trochę trampoliną do życia zawodowego, gdzie można było opowiedzieć na rozmowie o pracy nie tylko o tym, gdzie się uczymy, co studiujemy, ale również co nas fascynuje, co nas pasjonuje, jakie umiejętności zdobyliśmy, zdobyliśmy podczas działalności społecznej.